Witam Was, moi drodzy, na kanale Ono Historii i zapraszam do wysłuchania pierwszego odcinka drugiego sezonu podcastu Ono Historii Podcast. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć historię człowieka, który gdyby bardziej sprzyjała mu fortuna, mógłby być zapamiętany jako drugi Jezus. Jednak obecnie właściwie nikt poza osobami zajmującymi się początkami chrześcijaństwa o nim nie słyszał. Mowa tutaj o Szymonu Magu. Wybrałem tę postać na pierwszy odcinek nie bez przyczyny, gdyż wielu badaczy widzi w nim archetyp heretyka. Najprawdopodobniej pierwotnym przekazem o Szymonie jest opis w kanonicznej księdze Nowego Testamentu, to jest w Dziejach Apostolskich. Mowa tutaj o fragmencie znajdującym się w 8 rozdziale pomiędzy 9 a 25 wersem. Pozwolę sobie tutaj przytoczyć Wam ten fragment, żebyście wiedzieli, o czym będziemy dyskutować. Pewien człowiek imieniem Szymon, który dawniej zajmował się czarną magią, wprawiał w zdumienie lud Samarii i twierdził, że jest kimś niezwykłym. Poważali go wszyscy, od najmniejszego do największego. Ten jest wielką mocą Bożą, mówili. A liczyli się z nim dlatego, że już od dość długiego czasu wprawiał ich w podziw swymi magicznymi sztukami. Lecz kiedy uwierzyli Filipowi, który nauczał o Królestwie Bożym oraz imieniu Jezusa Chrystusa, zarówno mężczyźni, jak i kobiety przyjmowali chrzest. Uwierzył również sam Szymon, a kiedy przyjął chrzest, towarzyszył wszędzie Filipowi i zdumiewał się bardzo na widok dokonywanych cudów i znaków. Kiedy apostołowie w Jerozolimie dowiedzieli się, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do niej Piotra i Jana, którzy przyszli, modlili się za nich, aby mogli otrzymać Ducha Świętego. Bo na żadnego z nich jeszcze nie zstąpił. Byli jedynie ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Wtedy więc wkładali apostołowie na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. Kiedy Szymon ujrzał, że apostołowie przez wkładanie rąk udzielali Ducha Świętego, przyniósł im pieniądze. Dajcie i mnie tę władzę, powiedział, aby każdy, na kogo włożę ręce, otrzymał Ducha Świętego. Niech pieniądze twoje przepadną razem z tobą, odpowiedział mu Piotr, gdyż sądziłeś, że dar Boży można nabyć za pieniądze. Nie masz żadnego udziału w tym dziele, bo serce twoje nie jest prawe wobec Boga. Odwróć się więc od swego grzechu i proś Pana, a może ci odpuści twój zamiar, bo widzę, że jesteś żółcią gorzką i wiązką nieprawości. A Szymon odpowiedział: módlcie się za mną do Pana, aby nie spotkało mnie nic z tego, coście powiedzieli. Cóż, dowiadujemy się z tej perykopy kilku ważnych kwestii, które pomogą nam nakreślić motywy działań Szymona. Po pierwsze, Szymon był znaną postacią Samarii, gdzie niektórzy, jak Państwo widzieli, przypisywali mu nawet moc Bożą. Jednak kiedy uczniowie Jezusa zaczęli nauczać, jego, nazwijmy to, sława opadła. Więc ten próbował kupić od nich za pieniądze moc Ducha Świętego poprzez nakładanie rąk. Ci jednak odmówili mu i przeklęli go. Wychodzi na to, że Szymon i Jezus urodzili się mniej więcej w tym samym okresie oraz mieli podobny sposób działania, jednak jak się wydaje, mag miał mniejszą siłę przebicia, przynajmniej pierwotnie.
Warto zwrócić uwagę, że Szymon przedstawiony jest jako ten, który parał się czarną magią, co od razu stawia go też w opozycji do Jezusa, który działa w mocy Ducha Świętego, a także później Filipa i Piotra, którzy stają się jego wrogiem, po tym jak odmówili mu sprzedaży możliwości posługiwania się siłą Ducha Świętego. Tak w ogóle to słyszeliście kiedyś o tym, jak nazywa się w kościele kupczenie urzędami? Tak, to jest właśnie symonia i nazwa ta powstała właśnie w oparciu o opisaną w dziejach sytuację, którą przed chwilą przytoczyłem. Na kanwie tych wydarzeń Szymon i jego wyznawcy stworzyć mieli sektę, która właściwie przetarła ścieżkę dla herezji i zapoczątkowała ruch gnostycki, który w II wieku stał się realnym zagrożeniem dla chrześcijaństwa. No dobrze, ale żebyśmy byli w stanie w pełni zrozumieć omawiany problem, musimy na początku w wielkim skrócie przedstawić, czym w ogóle ów herezja i gnoza były. Greckie hairesis oznaczało wybierać, iść inną drogą, natomiast w kulturze chrześcijańskiej zwrot ten nabrał z czasem pejoratywnego wydźwięku, gdyż pierwotnie oznaczał po prostu ruch nauczający dogmatów niezgodnych z nurtem głównego kościoła. O herezjach i wynikających z nich problemów pisali zarówno uczeni greccy, jak i łacińscy, tacy jak na przykład Epifaniusz z Salaminy, który opisywał 80 herezji, czy Filastriusz z Brescji, który w swoim Diversarum Haeresion Liber opisał ich już 156. Ponadto o herezjach możemy przeczytać u świętego Augustyna, Jana Damasceńskiego czy chociażby Izydora z Sewilli. Ciekawym dziełem są konstytucje apostolskie, które w szóstej księdze zatytułowanej o schizmach i herezjach podają przykłady zaczerpnięte już ze Starego Testamentu, jak na przykład historię Datana i Abirama, którzy wystąpili przeciw Mojżeszowi, za co pochłonęła ich ziemia. Za przykładowy wzór heretyków uchodzili Ebionici, którzy przedstawieni byli jako odrażający hedoniści, których zadaniem było doprowadzenie swojego ciała do zniszczenia. Jeżeli chodzi o pojawienie się herezji w szeregach chrześcijan, to badacze dość jednogłośnie wskazują na bohatera naszego dzisiejszego odcinka. W wspomnianej już szóstej księdze Konstytucji przeczytać możemy, że nowe herezje powstały w następujący sposób. Diabeł opętał niejakiego Szymona, z zawodu maga pochodzącego z samarytańskiej wioski zwanej Giton. I jego uczynił narzędziem swego złego zamysłu. Porównuje się tutaj często Szymona do Adama, ponieważ tak jak grzech Adama zapoczątkował grzech pierworodny, tak działania Szymona miały być preludium kolejnych powstających herezji. Szymon jednocześnie stał się pregnostykiem, którego moc i siła pochodzić miała z oświecenia tajemną wiedzą. O tym, czym jest gnoza sensu stricto, pomówimy sobie w którymś z kolejnych odcinków, kiedy będziemy zajmować się ewangeliami gnostycznymi na przykład. Dzisiaj natomiast w skrócie powiedzmy sobie, że jest to po prostu nurt, który zakłada, że to wiedza prowadzi do samozbawienia. Ponieważ świat jest miejscem złym, który nie został stworzony przez Boga, ale wbrew Bogu, a człowiek został na nim uwięziony po to, by zostać zniszczonym duchowo.
Tym samym jedyną szansą dla człowieka jest zrozumienie swojego położenia i ucieczka, która pozwoli na powrót do pierwotnej duchowej, czystej i dobrej formy. Trudno jest ustalenie, gdzie i kiedy narodziła się gnoza, ale śmiało można przyjąć, że szła ona gdzieś blisko człowieka od początków jego rozumnych czasów. Często za czas skoku gnostyckiego uznaje się okres podbojów Aleksandra Wielkiego, kiedy to doszło do zderzenia się kultur świata zachodu i wschodu. Daje to początek tzw. Protognozie, która potem wykształca się w gnozę i gnozę chrześcijańską. Współcześnie termin gnoza zazwyczaj odnosi się do nurtów niechrześcijańskich lub mistyki późnej starożytności, które to były silnie zwalczane w pierwszych wiekach chrześcijaństwa ze względu na bycie dla niego sporym zagrożeniem. Jednocześnie wywierała ona silny wpływ na chrześcijaństwo, wymuszając chociażby ustalenie kanonu biblijnego, gdyż to właśnie interpretacja niektórych fragmentów pism lub sam fakt ich uznawania za kanoniczne były źródłem konfliktów. Pamiętać tutaj należy, że już w II wieku powstawały także gnozy świeckie, o czym możemy przeczytać chociażby w traktacie Poimandresa. Można by tutaj dalej mówić chociażby o manicheizmie, który w III wieku stał się gnostycznym hegemonem i właściwie stał się synonimem gnostyka heretyka. Ale o tym być może porozmawiamy kiedy indziej. Już po tym telegraficznym skrócie widzicie, że nauki te były kompletnym zaprzeczeniem tego, czego nauczało wczesne chrześcijaństwo. Problematyczne przy próbie stworzenia profilu Szymona jest fakt, że praktycznie wszystkie przekazy na jego temat pochodzą ze źródeł chrześcijańskich, co z oczywistych względów może zaburzać sposób jego przedstawiania. Dodatkowo opisy te są często tak od siebie różne, że część badaczy poddaje w wątpliwość w ogóle istnienie Szymona i postuluje tezę, iż jest to kilka postaci sklejonych w jedną. Podobnie jak miało to na przykład miejsce przy Marii Magdalenie w Biblii. Cóż, tego problemu nie jesteśmy w stanie tutaj rozwiązać i domyślam się, że nigdy nie będziemy, więc pozostaje nam poruszać się wśród rzeczy pewnych i prawdopodobnych. Jak już wspomnieliśmy, Szymon urodził się najprawdopodobniej w Gitonie, którą to jako jego rodzinne strony wskazują Justyn Męczennik, Epifaniusz i inni. Jednak pojawiają się również głosy, że mogło chodzić o biblijną Gat, jedno z pięciu królewskich miast Filistynów, gdzie mieszkać miał biblijny Goliat. Jego nauczycielem został Dozyteusz, postać zasłużona w dziedzinie magii judaistycznej, która przerodziła się we współczesną kabałę i to najprawdopodobniej jego nauki ukierunkowały mistyczno-gnostyczną myśl Szymona. Kiedy mag opuścił swojego nauczyciela i ruszył w świat szukać wyznawców w tyrskim domu nałożnic, poznał piękną podobno Helenę, w której ujrzał on wcielenie Bożej myśli. Zabrał więc kobietę ze sobą. Od tego momentu Helena stała się Enoją, postacią symboliczną, która spajała w sobie przeciwieństwa, była jednocześnie boginią i ladacznicą, kobietą i ideą. Ich związek również był symbolem. Był to romans Boga i mądrości, a również zaprzeczenie całego patriarchalnego systemu wartości. Wielu późniejszych myślicieli widziało w Szymonie Magu nie rywala Jezusa, jak to często się podaje, lecz jego towarzysza, odnosząc się do faktu pojawienia się bogów na ziemi w parach, co wierzono np. W Egipcie czy Mezopotamii.
Czy więc Szymona można uznać za ojca gnostycyzmu? Trudno odpowiedzieć na to pytanie, ale na pewno można zaliczyć go do jednych z pierwszych szukających i nauczających wiedzy w rozumieniu gnozis. Najsilniej Szymon działał w okresie od 41 do 54 roku, kiedy panował cesarz Klaudiusz. To właśnie wtedy mag, otwarcie głosząc swoje nauki, zebrał największe grono wyznawców. Zakładał gminy gnostyckie, a po przybyciu do Rzymu zyskał sławę jako cudotwórca i posiadacz boskich mocy. Doszło nawet do tego, że na jednej z tybryjskich wysp ufundowano mu posąg z napisem Simoni Deo Sancto. Niektórzy uważają, że Szymon był w pewnym stopniu uczniem Jana Chrzciciela. No dobrze, teraz przyjrzyjmy się dokładniej naukom Szymonian. Poznać ją możemy dzięki pracy Ireneusza z Lyonu, który w swoim dziele o herezjach przedstawił ją dość szczegółowo. Według Szymonian Bóg jest jeden i odwieczny, którego człowiek nie jest w stanie objąć słowem, ani nie jest w stanie go pojąć. To z niego zrodzić się miała Enoja, która była myślą, synonimem wiedzy, mądrości. Zwano ją również często Sofią. Co ciekawe, Szymonianie do ich przedstawienia używali często postaci Zeusa i Ateny, pomiędzy którymi dowodzono podobnej zależności. Sofia stworzyć miała anioły, które stworzyły świat, zamykając na nim Sofię z lęku, że ich porzuci. Od tego czasu myśl miała przebywać na ziemi w różnych wcieleniach. Na przykład miała być Heleną Trojańską, a jej obecność zawsze zwiastowała konflikty, gdyż każdy chciał Sofię dla siebie. W końcu Bóg postanowił zstąpić na ziemię, by uratować Enoję i uczynił to właśnie w postaci Szymona Maga. Może to niezbyt popularna opinia, ale uważam, iż pojawienie się około V wieku kultu maryjnego w kościele chrześcijańskim mogło być próbą odpowiedzi na kult Sofii wśród gnostyków. Chrześcijanie poszli jednak w trochę innym kierunku, gdyż zamiast Maryi o wiele lepiej do tej roli pasowałaby cudzołożnica Maria Magdalena. Choć oczywiście wiemy już, że Maria Magdalena wcale nią nie była i doszło do po prostu nałożenia się na siebie kilku życiorysów. Tak, ale nie ulega wątpliwości, że biografia Marii Magdaleny byłaby bardzo podobna do wziętej sobie za towarzyszkę życia przez Szymona Heleny. Szymona nazwać można jedną z boskich emanacji, gdyż w wierzeniach Symonian pojawiało się coś, co moglibyśmy pokazać jako świętą trójcę odnoszącą się do tego samego jedynego Boga. Chodziło tutaj o Ojca objawiającego się Izraelowi. Jezusa niby umierającego na krzyżu, mówię niby, ponieważ według nauki gnostyckiej śmierć Chrystusa jest ułudą, gdyż jako Bóg nie może on umrzeć, a jedynie wyrwać się z cielesności. Trzecim oczywiście wcieleniem był właśnie Szymon. Wróćmy jeszcze na chwilę do postaci Heleny, którą na początku nazwałem nierządnicą, a co w sumie może być nie do końca prawdą. Oczywiście takie informacje podają źródła, jednak należy pamiętać, że są to teksty chrześcijańskie.
Najprawdopodobniej Helena była niewolnicą, którą Szymon wykupił od jej chrześcijańskich lub rzymskich właścicieli. Można tutaj wskazać kolejną ciekawą analogię, gdyż jak widać chrześcijanie uczynili z Heleny nierządnicę, tak samo jak Żydzi rozgłaszali tezę, iż Jezus jest bękartem z romansu Maryi z rzymskim żołnierzem Panderą. Trudno jest także nakreślić koniec życia Szymona, który miał zginąć podczas pojedynku z Szymonem Piotrem. Pojedynku w cudzysłowie, ponieważ była to walka o charakterze duchowym. Szymon, próbując zademonstrować możliwość wniebowstąpienia, miał zostać ściągnięty na ziemię przez wypowiedzenie przez Piotra wezwania Boga. Mag miał roztrzaskać się o ziemię i umrzeć. Ciekawie Szymonianie zapatrywali się również na kwestię duszy, którą uważali za uśpione źródło mądrości, które zakute jest przez siłę mroku i ciemności w ludzkim ciele. Dopiero wyzwolenie się z tej, jak uważali gnostycy, szatańskiej materii dawało możliwość obudzenia jej i bezpośredniego poznania Boga. Nauka czystego ducha zamkniętego w świecie stworzonym przez złe moce pojawia się w wielu miejscach, chociażby w Wedach, co pokazuje, że tak naprawdę teza dotycząca, iż gnoza rozkwitła dzięki przenikaniu się kultur wschodu i zachodu, może mieć w sobie wiele prawdy. Na zakończenie chciałbym chwilę poświęcić bardzo interesującej teorii, jakoby Szymon Mag był tak naprawdę świętym Pawłem z Tarsu. Przypuszczenia te wynikały z faktu, iż badaczy dziwiła nieobecność Pawła w tak ważnym momencie, jakim była walka Piotra z Szymonem Magiem, która miała być przecież według dziejów Piotra zwycięstwem Boga nad szatanem. Paweł miał wtedy przebywać w podróży do Hiszpanii, jednak na przykład dzieje apostolskie o niej nie wspominają, a sam Piotr posługuje się podczas swojego nauczania praktycznie tymi samymi zwrotami, które występują w listach świętego Pawła. Jaką więc alternatywną tezę podawali badacze? Że albo Paweł i Szymon to tak naprawdę jedna i ta sama postać, co tłumaczyłoby po części sformułowanie użyte przez Teodoryta z Cyru, który mówi o Pawłowych herezjach Szymona. Albo Paweł i Szymon współpracowali ze sobą, a po śmierci Szymona Paweł został niejako wchłonięty przez swoich opozycjonistów. Teoria, jakby nie patrzeć, bardzo ciekawa, ale raczej nie do udowodnienia. Jeśli już na ile to oczywiście możliwe poznaliśmy prawdopodobnego ojca gnostycyzmu, to czas głębiej zanurzyć się w jego założenia. Ale to już, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.